Jak to historia zatoczyła wielkie koło. Minęło czternaście lat od chwili, kiedy, kiedy wybudowano nam ten wspaniały kiedyś tor. Moja osoba tutaj, powiedzmy, z racji wykonywanych funkcji, jakoś przybliżyła mnie bardzo do, do, do tego całego miejsca i jest bardzo przykro, że tak to się zakończyło. No w dniu w dzisiejszym, powiedzmy, jest jakaś gwiazdka nadziei, że może to ruszy jeszcze raz.
Nazywam się Andrzej Skolimowski, jestem prezesem Warszawskiego Towarzystwa Speedwaya. Moje fascynacje Speedwayem zaczęły się pod koniec lat pięćdziesiątych, początek lat sześćdziesiątych. Wtedy to obserwowałem zawody żużlowe na stadionie budowlanych. Fascynowali mnie ci ludzie ścigający się na czarnym torze, ubrani w czarne, skórzane kombinezony. Wtedy też chciałem zostać żużlowcem. Niestety nie dane mi to było, ponieważ żużel w Warszawie umarł na długie, długie lata. Pojawił się dopiero na początku lat dziewięćdziesiątych i wtedy też pomyślałem sobie, no wreszcie będę miał szansę obejrzeć go tutaj w Warszawie, będę mógł obejrzeć sobie imprezy żużlowe. Niestety moja radość trwała krótko, tak samo jak i pobyt warszawskiego W K M-u w pierwszej lidze. Dzisiaj już jestem człowiekiem mocno dojrzałym i oczywiście nie mogę <laughs> sprawdzić się na torze żużlowym, ale pomyślałem sobie, że być może młodym ludziom, którzy są zafascynowani tą dyscypliną sportu, dam szansę. Dam szansę ze swoimi znajomymi, którzy są fanatykami żużla, którzy chcą ten żużel powołać z powrotem w Warszawie, żeby można było oglądać go na stadionach warszawskich.
Du, du hast, du hast mich.
Nazywam się Mateusz Czok, pochodzę z Częstochowy. W Warszawskim Towarzystwie Speedwaya jestem członkiem zarządu. Żużlem interesuję się od lat najmłodszych, kiedy byłem jeszcze dzieckiem, ojciec zabierał mnie na zawody żużlowe, no i tak do dzisiaj pozostało. W Warszawie pracuję, studiuję i od dwóch lat strasznie brakuje mi speedwaya, dlatego też postanowiłem dołączyć do stowarzyszenia, działać na rzecz odbudowy żużla w Warszawie.
Będąc kierownikiem startu, zetknąłem się z masą wspaniałych ludzi i z kibicami. Kibicami, których podobno nie ma nigdzie w Polsce, bo nie zdarzyło się, przynajmniej ja nie słyszałem, aby kibice y, drużyny y, miejscowej zapraszali do siebie kibiców z y, drużyny przeciwnej, przyjezdnej. To miało miejsce parę razy. Najpierw to wywoływało takie <laughs> zwątpienie, niedowierzanie, a potem faktycznie siedzieliśmy razem. Wspaniałe rzeczy.
Żużel w Warszawie kojarzy mi się z formą spędzania czasu. Tutaj przychodziła cała moja rodzina, zaciągnęłam całą moją rodzinę. Chociaż wszyscy pochodzimy z Warszawy, to jednak żużel jest dla nas ważnym elementem naszego życia. Ja się akurat zaangażowałam razem z mężem w działalność zmierzającą do reaktywacji tutaj tego sportu w tym mieście, natomiast mam nadzieję, że cała moja rodzina znowu będzie towarzyszyła mi na stadionie.
Du, du hast, du hast mich.
Witam Państwa, nazywam się Hubert Radzikowski i jestem w zarządzie stowarzyszenia. Mam przyjemność zajmować się sprawami P R-u, reklamy i marketingu. Skąd u mnie żużel? Tak naprawdę ja wychowałem się na Sportowej. W Bydgoszczy na stadionie Polonii, tam miałem przyjemność oglądać pojedynki Bolesława Procha z Żabiałowiczem z Torunia. Oczywiście Toruń lubię do dzisiaj, prawda, i szanuję niesłychanie. Drodzy Państwo, pierwszy mój kontakt z warszawskim żużlem to był ten stadion, stadion Gwardii, gdzie przyszedłem i ten żużel wyglądał inaczej niż ten, który znałem. To nie był wielki stadion, tak jak Bydgoskiej Polonii, to nie był pełen stadion, tak jak Bydgoskiej Polonii, ale było tutaj coś. Przede wszystkim najważniejsze dla mnie było to, że mieszkając w Warszawie nie muszę już pędzić ponad dwieście kilkadziesiąt kilometrów, żeby posłuchać ulubionego dźwięku i powąchać tego, czego brakuje przez całą zimę, a mogłem udać się kilka ulic dalej i pooglądać speedway. Ten speedway był coraz lepszy i, i skończył się, niestety. Dlatego też teraz wraz z pozostałymi członkami stowarzyszenia podjęliśmy próbę reanimowania żużla w Warszawie. Stolicą jest Warszawa. Dlaczego stolicą żużla nie miałaby się stać Warszawa? Na razie na poziomie drugoligowym, później pierwsza liga, a później oczywiście w play-offach przegramy z Polonią Bydgoszcz.
Myślę, że zaczynać jeszcze raz to tylko wtedy i jedynie kiedy, tak powiem wprost, będzie to miało ręce i nogi. A wiadomo, że sport żużlowy jest sportem no, pochłaniającym bardzo dużo pieniążków.
Nazywam się Andrzej Waliński. Pochodzę z Zielonej Góry, która jest miastem żużla. Od siedmiu lat mieszkam w Warszawie. Tutaj skończyłem studia w Szkole Głównej Handlowej. Obecnie zajmuję się doradztwem finansowym dla podmiotów gospodarczych. Uważam, że Warszawa ma wystarczający potencjał, który można wykorzystać do stworzenia klubu funkcjonującego na profesjonalnych, rynkowych zasadach. Podczas moją pracę tutaj, wykorzystując Moje zaangażowanie oraz wiedzę chciałem się przyczynić do funkcjonowania i powstania takiego klubu.
Nazywam się Rafał Wesołowski, w stowarzyszeniu odpowiadam za sprawy finansowe i stronę internetową. Żużlem interesuję się praktycznie od zawsze. Cieszyłem się, że do Warszawy wrócił po tak długiej przerwie i teraz chciałbym, żeby powrócił ponownie.
Życzę wszystkim kibicom, abyśmy być może tu, być może gdzie indziej spotkali się jeszcze i dopingowali ten nasz warszawski zespół, który nie zasługuje na to, aby nie być na tej mapie Polski.
Nazywam się Przemysław Bocianowski i jestem wiceprezesem Warszawskiego Towarzystwa Speedwaya. Sport żużlowy cieszy się w Polsce ogromną popularnością. Mamy nadzieję, że również w Warszawie sport żużlowy przyjmie się i będzie służył wszystkim mieszkańcom tego miasta.
Kiedyś Romek Jankowski powiedział, że nie będzie w Polsce yy, mocnego, silnego żużla, dopóki w Warszawie nie, yy, nie będzie żużla.